E, witajcie, jestem Domino dwa trzy jeden pięć, a to kolejny let's play, tylko o, z gry Mafia dwa. E, na średnim weźmiemy, zagramy. Gra je, no, chwilę, jest, nie wiem, ze stycznia, czy z grudnia tamtego roku. Gra jest po prostu piękna, mówię wam. Cudo! A, cudo, <laughs> mówiłem już w Minecrafcie, ale piękna jest. Bardzo, oprawa graficzna jest bardzo ładna. I wszystko. A, w pierwszym odcinku nie będzie y, głosu z gry, y, ale w następnym już się załatwi. Dobra, ten film jest długi. Y, głównym bohaterem jest Vito y, z, Kore- z Corelli, czy jakoś tak. Dobra, ale już bez tych filmików takich pominiemy. Rozdział pierwszy. Stary kraj. Bardzo ładna grafika. Nie chce mi się takich filmików oglądać. Są lagi? O, nie ma. Widzicie, jaka gra jest piękna? Kurde, ku- bardzo was przepraszam, ja już nie pamiętam jak się, yy, jak się poruszać. Yy, lewy kontrol. W S D. W S D to każdy wie. A. Gra jest bardzo ładna. Więc sami, no uznajcie. Ładna jest, prawda? Jak kupiłem tą grę, to wow. Teraz tutaj jeden granat. A, <laughs> no i teraz boom. A, o, pip.
I jeszcze raz, co do tych yy, przygód takich z Minecraft, yy, to nie wiem, czy na pewno będę robić z Travi, Trawixem siedemset dziewiętnaście, czy z mister Rexiem. <laughs> Jezu, ale go się nazwał się. Naprawdę mógł się bardziej postarać. A, o, chwila. No, o, moja ulubiona. Okej, tutaj staniemy. Ale nie bójcie się, będę nagrywać. Kiedy, kiedy pierwszy odcinek? Na pewno niedługo. Ko kiedy? Poczekajcie, jest czas. Czas jest, mamy jeszcze dziesięć minut. pięć, sześć. sześć minut. Prawie. Ze strzelania to ja dobry jestem. Bardzo gram w bardzo dużo strzelaninek. Naprawdę gram w bardzo, a to bardzo dużą ilość kół. Dobra. A, dziś taki pier- ma, krótki odcinek będzie. Mimo że to przecież pierwsza misja. O kurde. Dostaliśmy. Nie wychylam się. A z tego sobie postrzelam. Prawie dodamy. Lecz... Nie pchaj mnie, gościu. Kurde, głupek mnie pcha. Tu, tu, tu. Uhu, główka. Już ten gość na nas patrzeć już nie będzie.
To nie ładna? Ładna grafa. Ale na tysiąc procent. Na, w następnym odcinku yy, będzie. Będzie głos z gry. Oczywiście nie taki duży. Trochę... Ale na pewno będziecie słyszeć. Pierwsza misyjka jest krótka. A późniejsze uhuhu. Długie, cholernie długie. Grano na trzy dni może. Nie no, może trochę dłużej. Ale nie jest taka krótka. No, rozdział drugi, no to chyba zakończymy. Dobra. Yy, na pewno będę to robić. A nie ma to jak w domu się nazywa. Yy, na pewno będę nagrywać let's play z Mafii i pamiętajcie, komentujcie, subskrybujcie. Yy, I mam nadzieję, że się podobało. No to nara.